Skoro oglądacie ten film, to znaczy, że udało mi się go nagrać bez większych problemów. Niestety 5 innych albo harczy dźwięk, albo znika obraz, albo pojawiają się jakieś zakłócenia, paski kolorowe. Taki śnieg, tyle że kolorowy. Powiedzmy śnieg LGBT. Będę kombinował, może coś z tego wyjdzie, ale wydaje mi się, że bez inwestycji w nowy sprzęt będzie z tym problem. O co chodzi z tym bankowaniem? Temat był poruszany już i przybliżę go, omówię jeszcze raz to podstawowe rozwiązanie, czyli przestrzeń adresową procka dzielimy sobie na kilka części, powiedzmy po 16 kilo i jeden z obszarów, przypuśćmy, że te 16 kilo jest okienkiem dla większego obszaru, a na przykład tam 1 megabajt. Oczywiście w danej chwili z tego dodatkowego 1 megabajta widzimy tylko 16-kilobajtowy fragment. Przełączanie tych banków pamięci, przełączaniem zajmuje się logika i dodatkowy rejestr, który gdzieś w przestrzeni adresowej mamy umieszczony pod jakimś tam adresem. W wypadku 64 jest to tu gdzieś w górnej przestrzeni. I przy takim rozwiązaniu, gdy zapiszemy do tego rejestru jakąś wartość, uaktywnimy wybrany jeden z 256 banków. Da to nam możliwość adresowania przy takim rozwiązaniu 16 kilobajtów razy 256, 4 megabajty możemy sobie tak przełączać. Niestety ma to pewną wadę. Otóż, aby zmienić numer banku, ze względu na to, że Rejestr ten jest podłączony do, tu zaznaczyłem linię strobu. Może na drugim obrazku ten rejestr sobie nazwiemy, że to jest bank. Na kolejnym obrazku oznaczę sposób komunikacji z tym rejestrem. Mamy tu mikroprocesor. Tu mamy ten rejestr bank i linie adresowe, może jako prostokąt. Znaczy to są linie danych. Tu mamy strop logicznie powiązany z zapisem, czyli gdy tu mamy stan niski i WR ma stan niski, to zapisujemy ten rejestr. W 64 były takie dwa bezpośrednio wyprowadzone IO0 i IO1, IO jak to woli. To było pod adresem DF i DE. Teraz nie pamiętam, DF z XX, DE, XX, nie pamiętam już, który tam 0 pod jakim, 1 pod jakim. Więc żeby zmienić bank, trzeba było zrobić sekwencję zapisów. Załaduj do akumulatora jako numer banku.
Że tu gdzieś jest czcionka, bo pewnie będzie to słabo widoczne. Tylko bądź mądry, pisz wiersze, gdzie tu się czcionkę zmienia. Na pewno nie działa Ctrl i kółko. No trudno, będę mówił. LDA numer banku i później STA. No i w wypadku 64 niech to będzie DF 00. Czyli musimy wykonać dwa rozkazy, które łącznie zajmą 5 bajtów pamięci. To rzutuje na czas ich wykonania, tak? Łącznie 7 bajtów. W Z-80 byłoby podobnie, tylko tam moglibyśmy jeszcze skorzystać z tego, że ten strop zapisu tego rejestru byłby w przestrzeni urządzeń wejścia-wyjścia, ale gdy zrobimy analogię taką jak w 6502, to byśmy musieli użyć rozkazów. Oczywiście rejestr może być inny, LDA, może tu być oczywiście do tego tu odpowiednio. No i tu podobnie może być A, B, C, D i tak dalej, co jest dostępne. I następnie przesyłamy pod adres. Zostawię te same co 64, choć wiadomo, że będzie to raczej coś innego. A teraz inne podejście. Spotkałem to w jakimś kartridżu, tylko nie pamiętam w jakim. Nie, od 64. Nie był to Action Replay, nie był to Final, tak mi się przynajmniej wydaje, ale gdzieś to widziałem. Użyto ciekawego rozwiązania. Otóż te rejestry tu, ten rejestr był podłączony do rejestru adresowego, do młodszych bitów rejestru adresowego.
I tu można było też zrezygnować z tego strobu WR. I nie pamiętam, czy tam było powiązane ze strobem odczytu, czyli RD, czy tylko po prostu linia była jedna, że czy zapis, czy odczyt to zapisywał ten rejestr. W takiej sytuacji, aby zapisać coś w tym rejestrze, wystarczyło wykonać operację na adresie, czyli zapis lub odczyt. No i tu ciekawa opcja to zapis, bo nie zmienia nam w ogóle żadnych rejestrów, nie musimy powiedzmy ich zachowywać na stosie, jeśli nie chcemy, żeby uległy zmianie. Czyli żeby się dostać zmienić numer rejestru, to robimy coś takiego. Dla 64 się tu gdzieś troszkę za... Nie, nie zakręciłem się. Oczywiście też może być XY do wyboru do koloru. I to nam zmienia już numer banku. DF od 0, 0 do FF, bo tak jest dekodowany ten strob, uaktywnia nam ten rejestr, a operacja zapisu zatrzaskuje w nim w chwili wystawienia adresu, zostanie zatrzaśnięty ta młodsza część adresu. Czyli mamy to samo, 256 może być tych banków. W wypadku Z-80 to samo. Oczywiście wartość, numer i wartość rejestru jest nieistotna, bo ten rejestr nie przyjmuje danych, tylko sam adres. Zadziała również LD, oczywiście także LDX i tak dalej, czy w wypadku Z-80 No tu jest ta wada, że zmienia nam wartość rejestru wskazanego tu, czyli A, X, Y, czy tam A, B, C, D, co by tam nie było, można przyjąć wartość przypadkową. Także to rozwiązanie jest chyba najfajniejsze. Tylko 3 bajty pamięci, więc wykonuje się szybko. Jeżeli ma być, jeżeli chcemy to w jakiejś funkcji z parametrem przekazywać, to oczywiście w tym wypadku będzie najlepiej użyć jakichś trybów względnych. Tu oczywiście nie będzie TF00, tylko jakieś komórki pamięci na stronie zerowej, które będą wskazywały na adres DF00. I wtedy rejestr X przełącza nam bank pamięci. Dla osób, które budują własne jakieś rozszerzenia pamięci, czy to ROM, czy RAM, może się to przydać, bo pozwala to na bardzo szybkie przełączanie banków pamięci. Jednocześnie, tak jak w wypadku rozkazów wysyłających, zapisujących, nie modyfikuje nam rejestrów w żaden sposób. Taka po prostu wskazówka. Jeśli się podobało, to oczywiście łapka w górę, wsparcie kanału, udostępnianie, lajki, wszystko co promuje kanał. Do usłyszenia.